Siema! Niedawno pojawiło się intro z 16 sezonu LEGO Ninjago, a dzisiaj, jak to nagrywam, pojawiło się pierwsze zdjęcie zestawu. Dlatego ten film będzie taki bardziej informacyjny. Przed obejrzeniem zostawcie łapeczkę w górę i subika na kanale. Bardzo mnie to motywuje. A więc najpierw omówmy intro. Może dużo nam nie zdradza na temat nowego sezonu, ale jest tu kilka ciekawych rzeczy. Na przykład na jednej scenie widzimy Jaya z brodą. Ninja najpewniej znajdują się w latarni morskiej, w której był uwięziony ojciec Zane'a. Moja teoria jest taka, że Jay teraz mieszka w latarni, żeby być blisko morza, czyli być blisko Nii. Ponieważ jak wiemy, Nia stała się częścią morza. Tak to też Jay trzyma coś w ręce, ale jeszcze nie wiemy co. Jeszcze jedna ciekawa rzecz jest taka, że Lloyd na jednej scenie ma jakieś ubranie robocze. To znaczy, że pewnie jak w czwartym sezonie skład ninja się rozpadnie, a potem znowu będą musieli się zjednoczyć. Ale teraz przejdźmy do ciekawszej rzeczy, bo pojawiło się zdjęcie zestawu z LEGO Ninjago na sezon 16. Tak, to raczej nie jest fake i możemy zobaczyć, jak będzie wyglądała szata graficzna oraz figurki. A więc w tym zestawie znajdujemy Zane'a w nowym, bardzo ładnym stroju. Mam też figurkę Czaszko Księżnika, który w tej nowej formie jest przepiękny. Naprawdę piękna figurka i bardzo bym ją chciał mieć. Mam też chyba figurkę Cole'a w zbroi ze skrzydłami. Naprawdę nie spodziewałem się, że te skrzydła będą takie duże. I sam strój skrzydlaty mi się niezbyt podoba. A pojazd Zane'a jest według mnie bardzo ładną konstrukcją. Być może zakupię. Sama szata graficzna jest bardzo ładna. Mamy tutaj kryształy oraz jakiś latający zamek. To może być jakaś ważna część fabuły lub forteca głównego złego. Ale więc to koniec tego odcinka. Napiszcie, jak oceniacie intro oraz zestaw, a ja się żegnam.
Pa, pa!